Z tego tworzywa może powstać tak naprawdę wszystko. Doniczki, podstawki, kubły na śmieci, znaki drogowe.
Idąc do jubilera i kupując pierścionek albo obrączkę, może się okazać, że to czy kiedyś była część komputera.
Może być się okazać, że to jest część komputera, może się okazać, że to albo serwera, albo naszego czajnika w kuchni, bo tam też są płytki, nie? Ta rzeczywiście zmielona wartość tego Big Baga może być dobrej, średniej klasy samochodu.
Komputery, czajniki, tostery, wszystko?
Wszystko.
Żelazka?
Wszystko.
Elektrośmieci jest coraz więcej i więcej na skutek szybkiego rozwoju cywilizacyjnego i technologicznego. Według raportu Global E-Waste Monitor w 2022 roku na świecie wytworzono 62 miliony ton elektrośmieci, co odpowiada masie ponad 360 wielkich statków wycieczkowych. No to jest gigantyczna ilość. Do 2030 roku ma to być 82 miliony ton, czyli wzrost o 30%. To są niepokojące liczby, więc my jako konsumenci musimy się zmierzyć z tym problemem, a nie jest to zbyt trudne czy czasochłonne. W Polsce corocznie wytwarza się blisko pół miliona ton elektrośmieci, czyli na jednego mieszkańca naszego kraju przypada około 12 kg. To nieznacznie tylko przekracza średnią unijną. Wedle szacunków drugie tyle niestety zalega w naszych domach, zamiast trafić do recyklingu. Naprawdę ważne jest, żeby nasze elektrośmieci trafiały w odpowiednie miejsce, czyli do specjalnych punktów zbierania. Jest ich coraz więcej w całej Polsce. Jak to wygląda w praktyce? Odbiór elektrośmieci czasem organizuje lokalny samorząd. Są to na przykład popularne PSZOK-i, czyli punkty selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Czasem oddajemy je po prostu w wyznaczone dni firmie odpadowej, a jak nie mamy takich opcji, trzeba je zawieźć do lokalnego punktu zbierania elektrośmieci albo po prostu zamówić ich odbiór bezpośrednio z domu. Odpowiednie informacje można znaleźć bez trudu w internecie, na przykład na stronie ElektroEko. Inna opcja to są specjalne pojemniki na elektrośmieci w charakterystycznym zielonym kolorze, dostępne w wielu miejscach w Polsce. Można do nich wrzucać niewielkie urządzenia, na przykład żelazka, miksery czy laptopy, a przez mniejsze otwory także zużyte baterie. Ich dokładną lokalizację można sprawdzić na stronie internetowej elektrośmieci pisane razem.pl.